Są wokół nas miejsca pełne ludzkich uczuć i namiętności. Tych dawnych, trochę wyblakłych oraz tych pulsujących dzisiaj. Miejsca czasem naznaczone zbrodnią, która na zawsze pozostawia tam swoje piętno, czyniąc z nich miejsca przeklęte.
Ich życie tu się skończyło.
Bo to była potworna pogoda, że to wyglądało bardzo nieciekawie. Ja już tylko czekałam na to, co będzie.
Będąc tutaj, staram się poskładać siebie samego do kupy.
Rysy. Trzy majestatyczne wierzchołki, żłobione zbocza skalne, niemal pionowe ściany. Najwyższy szczyt polskich Tatr. Dla turystów przybywających w rejon Morskiego Oka zdobycie rysów stało się obecnie programem niemal obowiązkowym. Latem na szlaku można spotkać tłumy. Dla młodych miłośników gór wejście na rysy ma czasem znaczenie symboliczne. Jest początkiem tej bardziej poważnej przygody z górami. Przepustką do świata, który porusza wyobraźnię. Potem są Alpy, góry Kaukazu, Himalaje. Czy tym właśnie dla młodych ludzi z tych miało być zimowe wejście na rysy w styczniu dwa tysiące trzeciego roku?
Pamiętam doskonale, ponieważ rzadko miewamy tu na ferie jakiekolwiek grupy, ponieważ no głównie i przeważnie są tutaj zagrożenia lawinowe, także właściwie wyjścia w góry takie turystyczne to, to nie zachodzą, w związku z czym no, nawet dziwiłam się, że mamy grupę młodzieży, jest rezerwacja.
Jest niedziela dwudziestego szóstego stycznia dwa tysiące trzeciego roku. Grupa licealistów z Tych wraz z opiekunami pojawia się w schronisku nad Morskim Okiem. Mimo zimy pogoda zdaje się sprzyjać górskim wędrówkom.
Puk, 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 przychodzi człowiek, przedstawia się, że jest nauczycielem, że ma grupę dwudziestu kilku uczniów w wieku już takim licealnym, że wybierają się na Rysy. Jakie są warunki, czy mogą. Powiedziałem, żadnych formalnych przeciwwskazań nie ma, oprócz tego, że każda grupa od dziesięciu osób musi mieć przewodnika, a poniżej dziesięciu osób mogą sobie grupy chodzić.
Kilkunastu uczestników wycieczki to członkowie uczniowskiego klubu sportowego Pion. Klub założył Mirosław Szumny, nauczyciel geografii, pedagog o niekwestionowanym wśród uczniów autorytecie. Przyznają to nawet osoby mu niechętne. Lekcje prowadzi w sposób niebanalny, okrasza je sentencjami o życiu, marzeniach, celach, które trzeba sobie stawiać. I próbuje zaszczepić wśród uczniów to, co jest jego wielką pasją – miłość do gór. I choć nie jest górskim przewodnikiem, Tatry, jak twierdzi, zna na wylot. Teraz ma poprowadzić swoich wychowanków na rysy.
Uznał nauczyciel, że w takim razie swoją dwudziesto, ilość, dwudziestokilkuosobową grupę podzieli na dwie podgrupy. Jednego dnia jedna grupa pójdzie na rysy, drugiego dnia druga podgrupa.
Poniedziałek dwudziestego siódmego stycznia dwa tysiące trzeciego roku. Pierwsza grupa tyskich licealistów prowadzona przez Mirosława Szumnego rusza w kierunku Rysów. W Tatrach obowiązuje drugi stopień zagrożenia lawinowego. Stopień pierwszy oznacza, że zagrożenie jest małe. Stopień piąty to sytuacja krytyczna. Uczniowie zdobywają rysy i wracają do schroniska. Wieczorem pogoda się zmienia.
Było nagłe podniesienie się temperatury, niespodziewane i nagłe. W nocy tu z poniedziałku na wtorek padał tu deszcz, co na koniec stycznia jest yy, sytuacją wyjątkową.
Mirosław Szumny waha się, czy iść na rysy. Rozważa różne warianty.
Nie można było jednoznacznie stwierdzić, że warunki no, dyskwalifikują jakieś, czy unieważniają jakieś decyzje o wyjściu w góry.
Artur Hajzer, himalaista, wieloletni partner Jerzego Kukuczki, dokonał pierwszego zimowego wejścia na Annapurnę w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku. Niedawno sam przeżył lawinę w Himalajach.
W takich warunkach się chodziło i ktoś, kto w jakiś sposób wiąże, czy chce związać swoje życie z górami, no nie może ominąć dni o stopniu lawinowym, o zagrożeniu lawinowym stopnia drugiego.
On za sobą już z góry niesie pewne ograniczenia, pewne ograniczenia, że nie można wyruszać przy tym stopniu, gdy przekracza się pewną stromość, stromiznę stoku, po którym się będzie chodzić.
Może to jest taki stopień najbardziej niebezpieczny, bo właśnie lawiny mogą być wywołane przez człowieka, natomiast stopień dość niski i może tutaj następuje jakieś osłabienie czujności ludzkiej, no ale w takie dni w górach zawsze się chodziło.
Jest wtorek dwudziestego ósmego stycznia, godzina siódma rano. Mimo wątpliwości Szumny decyduje się poprowadzić na rysy drugą grupę, która liczy trzynaście osób, jedenastu uczniów i dwóch opiekunów.
Pamiętam tą pogodę doskonale, bo to była potworna pogoda. Opad śniegu, taki śnieg z deszczem, bardzo mokry i taki bardzo gęsty, także że to wyglądało bardzo nieciekawie. Tym bardziej jak wstałam rano i się dowiedziałam, że młodzież, właśnie druga grupa, że poszła na, na Czarny Staw, bo taka była pierwsza wersja. No to się zdziwiłam, że w ogóle ten opiekun targnął się na to.
Godzina dziesiąta czterdzieści pięć. Uczestników wyprawy dzieli od celu niewiele ponad dwieście metrów. Robią krótki odpoczynek.
A jak potem jeszcze młodzież doniosła nam, że jednak widzą ich wyżej, że już chyba na rysy poszli, no to już tylko czekałam na to, co będzie.
Godzina dziesiąta pięćdziesiąt. Następuje katastrofa. Ze żlebu pod rysami rusza monstrualna lawina. Ma długość tysiąca metrów. Pędzące tony śniegu porywają dziewięciu uczestników wyprawy.
Jest telefon do Topru. No my wyczekujemy, ta młodzież tam popędziła w tamtą stronę też i tam mieli lornetki, obserwowali to, co chwilę coś tam przychodzili z jakimiś sensacjami. No wszyscy byli potwornie podenerwowani. W ogóle no horror.
Wystartował śmigłowiec z pierwszą ekipą ratowników i oni jako pierwsi wylądowali tutaj na morenie Czarnego Stawu.
Czy widać z daleka jedną osobę, która tam się porusza, uwięziona w śniegu?
W czole lawiny, która utworzyło się nad południowym brzegiem Czarnego Stawu, odnaleźli częściowo przysypaną dziewczynę, uczennicę tej feralnej wycieczki. Jak się okazało, po odkopaniu jej, wydobyciu na powierzchnię, miała złamaną rękę, mocne potłuczenia, jakiś tam stres, otarcia, wychłodzenia. Została szybciutko zaopatrzona, udzielonej pierwszej pomocy i śmigłowcem szybko przetransportowana do szpitala.
Akcja ratunkowa trwa. Na stoku pracuje kilkadziesiąt osób. Sześć psów przeszukuje lawinisko.
Jeden z ratowników natrafił sondą na będące, będącego przysypane około metrową warstwą śniegu kolejnego ucznia. Odkopano go, okazało się, że nie daje oznak życia. Rozpoczęto akcję reanimacyjną, która powiodła się o tyle, że zostały przywrócone podstawowe funkcje życiowe, czyli wrócił oddech, wróciła akcja serca.
Wiadomość o tragedii dociera do Tych. Rodziny ofiar są zrozpaczone.
Nietypowa sytuacja w urzędzie, kręciło się tam mnóstwo osób. Zastanawialiśmy się, jak poznamy rodzica, bo naturalne było dla nas wszystkich, że, że musimy porozmawiać z rodzicami. Pamiętam, że, że weszła do urzędu kobieta. Wyglądała inaczej, była smutna, zagubiona. I nikt z nas nie miał odwagi do niej podejść, a było nas tam dużo, z telewizji, z radia, ze wszystkich gazet.
W tym momencie, koło godzin południowych w pracy i też właśnie w tym miejscu dowiedziałem się na początek z takich szczątkowych informacji, które docierały z, z, z relacji radiowych, że coś stało się w górach, że zeszła lawina. Te pierwsze informacje były jeszcze takie bardzo ogólne. W momencie, kiedy już byłem prawie przekonany, że dotyczy to również naszego syna Szymka, przy pomocy mojego pracodawcy zorganizowano przewóz mnie, jak i również żony do Zakopanego.
Z Tych wyjeżdża do Morskiego Oka autobus z rodzicami uczestników tragicznej wyprawy. Aneta Moczkowska była wówczas w Urzędzie Miasta koordynatorem akcji pomocowej.
Próbowaliśmy podczas jazdy dokonać takiej analizy, kto został w schronisku, kto wyszedł na wyprawę, kto został pod śniegiem, kto został przewieziony do szpitala, kto niestety jest w kostnicy.
Dotarliśmy tam w godzinach późno popołudniowych z pierwszą informacją taką, że Szymek jest w szpitalu. W Zakopanem jest przeprowadzana operacja w okolicach głowy. Jak później okazało się po tym pobycie w szpitalu, no nie był to Szymek.
Akcja ratunkowa była prowadzona w coraz trudniejszych warunkach. Ratownicy doszli do wniosku, że nie mogąc znaleźć w lawinisku żadnych zasypanych osób, najprawdopodobniej część porwanych turystów została wtłoczona do Czarnego Stawu. Tam te ogromne masy śniegu, które spadły, złamały blisko metrową warstwę lodu. To zostało wszystko popękane. Część tego śniegu z lawiny została wtłoczona do Czarnego Stawu.
Troszeczkę poddenerwowany wpadłem do, do schroniska, szukając Szymka, byłem przekonany, że on tam jest. Wszedłem do jego pokoju, w którym z kolegami przebywał przed, przed wyjściem na szczyt i okazało się, że niestety zostały tylko rzeczy po Szymku, a jego już nie było. Dowiedziałem się, że wtedy właściwie już tak naprawdę wiedziałem, że jest w lawinie.
Jeśli człowiek został porwany przez lawinę i zasypany w ciągu pierwszych piętnastu do osiemnastu minut, ma ponad dziewięćdziesiąt procent szans na przeżycie. Te szanse po trzydziestu pięciu do czterdziestu minutach spadają mniej więcej do około dwudziestu pięciu procent, a po około półtorej, dwóch godzinach spadają do kilku procent.
To raczej było jasne, że szukamy nieboszczyków. No jedyne miejsce to są te olbrzymie bryły lodu zmieszanego z wodą na południowym brzegu Czarnego Stawu. To już było prawie że jasne.
Naturalnym odruchem człowieka jest to, żeby jednak kogoś pocieszać, tak? Coś ktoś zgubi, ktoś coś straci, mówimy, znajdzie się, kupię ci, tak? Będzie lepiej. Tu nie będzie lepiej. Oni już wiedzieli, że są ofiary, że, że są ciała zaginione pod, pod, pod śniegiem, że w szpitalu jest dramatyczna sytuacja, że w kostnicy jest dramatyczna sytuacja, więc nie było, nie było czym pocie-, nie było kogo pocieszać i nie było żadnej informacji, która byłaby w jakikolwiek sposób pocieszająca. Gorzej, gdybyśmy próbowali ich pocieszać, dalibyśmy im większą nadzieję, a tą, tę nadzieję trzeba było studzić, a nie jeszcze je podsycać.
Jakub Matyśkiewicz dowiedział się o tragedii pod Rysami, będąc w Kanadzie. Kończył szkołę średnią w Toronto i tam chciał ułożyć sobie życie. Lawina porwała dwóch jego braci.
Po prostu ta informacja, pamiętam ten moment, jakoś przecięła to wszystko. Wielka tragedia, decyzja o tym, że od razu trzeba do Polski wrócić. W pewnym momencie w, ży- w życiu człowieka jakby dzieje się taka tragedia i, i cały jego świat po prostu się zawala. I no i, no i jakby człowiek przestaje być w stanie funkcjonować w tym społeczeństwie. Ja po prostu stwierdziłem, że, że, że obecnie no nie, trudno może to opisać, zrozumieć, najlepiej się czuję tutaj.
Matyśkiewicz mieszka w Morskim Oku od dwóch lat. Opiekuje się starym schroniskiem. Studiuje zaocznie ratownictwo medyczne. dwudziestego dziewiątego stycznia akcję poszukiwawczą wznowiono. O godzinie dziewiątej omal nie dochodzi do kolejnej tragedii. Śmigłowiec, który transportuje ratowników na lawinisko, ma awarię silnika. Ścina wierzchołki drzew.
Drugi silnik odmawia posłuszeństwa, zostaje bez, bez silniku. No cóż, w takiej sytuacji pozostaje mi tylko lądować autorotacyjnie. No i dzięki Bogu, może trochę i sobie, i dzięki temu, że śmigłowiec jest mocny, udało mi się wylądować na tym, na tym yy, skrawku wolnej ziemi.
Pogoda z minuty na minutę pogarsza się. Około godziny piętnastej akcja zostaje przerwana.
Lawiny, zwłaszcza wtedy, gdy Jeszcze jest szansa na przeżycie kogoś, a potem no, w końcu żyjemy w takim świecie, w którym nieboszczyków się szuka za wszelką cenę. No, nie wiemy nawet, że na sto procent nikt tam nie żyje, ale szukać musimy, to jest na, nasz prawny i moralny obowiązek. Więc yy, jest oczywiste, że kontynuowaliśmy, kontynuowaliśmy te wyprawy poszukiwawcze do skutku. Do skutku. A ten skutek w koniec końców to był, to była, o ile pamiętam, połowa czerwca.
Bilans katastrofy pod Rysami jest przerażający. Siedem osób nie żyje. Kolejna ofiara umiera po dwóch miesiącach w szpitalu. Do akcji wkracza prokurator. Powołuje ekspertów. Po długim dochodzeniu i wysłuchaniu opinii biegłych stawia zarzuty.
Zarzut dla nauczyciela, opiekuna tej grupy, spowodowania właśnie obsunięcia się warstw śniegów i doprowadzenia w ten sposób do katastrofy, której skutkiem stała się śmierć tych osób.
Odbywają się dwie rozprawy. Ostatecznie zarzut spowodowania lawiny uchylono. Mirosław Szumny zostaje w dwa tysiące szóstym roku skazany na dwa lata więzienia w zawieszeniu.
Z krótkich rozmów z Mirosławem Szumnym w korytarzu sądowym mogłam się domyślać, że on, że on też nie chce tego robić. Znaczy, tak jakby bronił się wbrew sobie, że się czuje winny.
Ja miałam absolutnie przekonanie, że, że winien jest po prostu ten opiekun, który nie powinien był wyjść w takich warunkach.
Tu jest problem, czy, czy mamy oceniać wydarzenia według intencji, czy według skutków. No jeżeli facet ma no, jak najlepsze intencje, chce młodzież wciągnąć we wspaniałą górską y, przygodę, zdarza się tragedia, to dla, dla, dla tego człowieka z całą pewnością nie miał skóry hipopotama ani nosorożca, było to wrażenie i, i prześladować go będzie pewnie ta przygoda do końca żywota. Co tu zmieni jakiś kryminał? Nic nie zmieni.
Jakub Matyśkiewicz po przybyciu do Morskiego Oka rozmawiał z wieloma ludźmi. Wielokrotnie analizował przyczyny tragedii.
Zagrożenie lawinowe jest ustalane dla całych Tatr, a ten rejon, specyfika tego rejonu Morskiego Oka odbiega zupełnie od e, topografia, od, od topografii tatrzańskiej. Jest to, to są ściany północne, kruche, zazwyczaj najbardziej, najdłużej zaśnieżone.
I tutaj po prostu jakby warunki w tym miejscu całorocznie, całoroczne warunki w tym miejscu są zupełnie inne niż gdziekolwiek indziej w Tatrach.
Analiza tej lawiny przykuła naszą uwagę do myśli ekspertów, jak oni na to patrzą, i ja powiem po sobie, że trochę zmieniłem taktykę pokonywania stoków zagrożonych lawinami. Eksperci twierdzą, że najbezpieczniej to jest na dnie żlebu. Tam nie ma naprężeń, a nie przy skale, nie przy grzędzie. I taka opinia po raz pierwszy pojawiła się przy okazji tego procesu. I choć to psychicznie jest trudno wytrzymać, żeby iść po dnie czy środkiem żlebu Wielkiej Połaci Śnieżnej, która teoretycznie nam zagraża, ale jest coś w tym. Udało mi się uniknąć, wydaje mi się, poderwania lawiny ostatnio w Himalajach właśnie tą taktyką, że, że uwierzyłem w biegłego sądowego Bogumiła Słamę i poszedłem z środkiem żlebu.
Jeden, jedyny yy, w efekcie korzystny, paradoksalne może trochę stwierdzenie, skutek tego dramatu był taki, wydaje mi się, że yy, więcej o wiele ludzi formalnie nie będących bez uprawnień jakichś górskich, przewodnickich, ratowniczych, głęboko się zastanawiało, przychodziło do ratowników, do jakichś punktów informacyjnych, dowiadywać się warunki, żeby nie brać cienia odpowiedzialności na swój kark przez czas pewien, to się dało zauważyć.
Sami ludzie pamiętają o tej tragedii. Jest to dla nich przestroga. Żaden nauczyciel już nie pójdzie w góry z grupą, bo wie, że może go spotkać to, co spotkało pana Esz.
Należę do tych osób, która w dzieciństwie miała takiego nauczyciela, który miał, wziął mnie kiedyś w te góry, nauczyciela czy nauczycieli. No i w różnych warunkach się chodziło. Dzięki temu moje życie ułożyło się tak, a nie inaczej. Żyję jak lew, a nie jak baran. I mam duży dług wdzięczności w stosunku do tych, w cudzysłowie, nauczycieli, którzy kiedyś coś zaryzykowali, żeby mi pokazać inną ścieżkę.
W pół roku po tragedii na Rysy wyruszyła niecodzienna wyprawa. Jej uczestnikami byli rodzice ofiar.
No jedni po prostu chcą zapomnieć o tym miejscu i w ogóle tutaj nie wracać, jakby no, zaoszczędzić sobie po prostu tego przeżywania, prawda, przy tym podchodzeniu na te rysy. Natomiast ci rodzice bardzo mnie zaskoczyli.
Przynajmniej wchodziłem tam, tam po to, aby dokończyć to, czego niestety Szymek nie mógł dokończyć, czy też zdobyć do końca. Wiem, że bardzo chciał. Duchowo czułem się bardzo dobrze, tak jakoś bym powiedział, związany zdecydowanie z miejscem, gdzie, gdzie Szymek zginął, aczkolwiek nie ukrywam, że gdzieś czułem gdzieś jego, jego, jego obecność, jego radość, bo wiem z przekazu kolegów i koleżanek, że wtedy dwudziestego ósmego stycznia, kiedy wchodzili na Rysy, Szymek był bardzo zadowolony i szczęśliwy. I to jest coś, co pozwala również łatwiej, łatwiej przeżyć te trudne chwile.
Mirosław Szumny odmówił wystąpienia w tym filmie. Oświadczył: jestem poza tym. Nic mnie nie trzyma. Nie w tym sensie, że jestem gdzieś wysoko, patrzę na to z góry. Nie. Wciąż muszę z tym walczyć i walczę. Każdego dnia. Teraz mam nowe życie. Jestem wolontariuszem. Chcę być przydatny innym.
Wychodzę z założenia, że nawet winnego lub też niewinnego człowieka zniszczyć jest prosto, a trudniej podać mu rękę. Myślę, że to drugie pomaga łatwiej żyć mnie, mojej rodzinie, wszystkim znajomym i łatwiej żyć również osobie w postaci pana Szumnego, który, który prowadził tą, tą wyprawę. Nie było, nie ma i myślę, że chyba już nigdy nie będzie żadnej jakiejkolwiek nienawiści z mojej strony lub też żalu. Mogę sobie zadawać tylko pytanie jako, jako ojciec, czy dobrze zrobiłem, że go, że go puściłem na, na tą wyprawę. Mogę sobie zadawać również pytanie, czy tak musiało być, ale na pewno staram się w zadawaniu tych pytań nikogo nie osądzać, a już tym bardziej kogoś znienawidzić.